No siema. Kolejne przedstawionko, idziemy zobaczyć.
Stoję tu przed wami, mając powody do świętowania. Koniec jest bliski. Kapitan Kory nie ustaje w wysiłkach, stale powiększając i szkoląc naszą armię. Porucznik Whitaker pracuje bez wytchnienia nad bronią biologiczną, która pozwoli nam zabijać setki świrusów naraz. Porucznik Weaver tworzy broń chemiczną, która umożliwi nam likwidowanie całych hord. Wkrótce cięcie i palenie staną się reliktami przeszłości. Przejdziemy z wojny defensywnej do ofensywnej i wreszcie stawimy opór świrusom, stopniowo odzyskując nasz świat. A on, odpowiadając, rzekł: nieprzyjaciel, który go posiał, to diabeł, a żniwo to koniec świata, żeńcy zaś to aniołowie. Zbiorą z królestwa jego wszystkie zgorszenia i tych, którzy popełniają nieprawość, i wrzucą ich do pieca ognistego. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. My, bojówka hrabstwa Deschutes, jesteśmy tymi aniołami zemsty! I nadchodzimy. Kompania, rozejść się!
W końcu cię zajebią.
A ty co, moja niańka? Nic mi nie będzie.
Nie wychylaj się, Mani, a cię nakarmią.
Kapralu, Deacon, świetnie. Dobrze, że już jesteście.
Brzmiało to poważnie, sir.
Bo jest poważnie. Mamy kolejny problem z zakładnikami.
Zakładnicy. No nie. Chyba wszyscy skłoterzy w promieniu 20 kilometrów mają coś do nas. Znaczy bojówki, no wiadomo.
Tak, tak to wygląda. Zaznaczyłem ich ostatnią pozycję na mapie. To dzieciak St. John, szeregowy Ross, Ethan.
Wysłałem go za grupą łupieżców i coś pewnie poszło nie tak. To bardzo ważne.
Szeregowy Ross. Nie znam go, ale wydostanę go stamtąd żywcem.
Powodzenia, St. John. To tyle.
Gdzie jesteś, Ethan? Znajdę cię. O Jezu. Nie ma słowa. Objebany mają ten obóz.
Biega tak w kółko!
No tak, o to chodziło.
A dorwać sukinsyna! To zabójca!
Materiały wybuchowe.
Ogień osłonowy!
Muszę je znaleźć.
Ktoś leży!
Dostałem! O!
Kryć się!
Ej, wychodź! Jak wyjdziesz, to pogadamy! Zobaczymy, czy dojdziemy do jakiegoś porozumienia. A, teraz cię mam. Idę! Biegasz jak jakiś debil. Ja!
Ej, trzeba było sobie pyknąć lepszą bramę!
Hej, Ethan, bo to ty. Nie? Jak się trzymasz, młody?
Kapralu, rany, jak dobrze cię widzieć.
Ta? A nie chciałeś dołączyć do tych dupków?
Gdzie tam? Poza tym nie miałem pojęcia, co mi zrobią.
No tak, na pewno nic przyjemnego. A to wydostaniesz się stąd samodzielnie?
Tak, tak. Dzięki, stary.
Pułkowniku, pytał pan o mnie?
Tak, zgadza się, kapralu. Kapitan Cory twierdzi, że bardzo pomogliście z łupieżcami w okolicy.
Wykonuję tylko moje obowiązki, sir.
Widziano dziwną grupę włóczęgów w pobliżu autostrady 97. Najwyraźniej przejechali przez przełęcz Tilsena, podobno nieprzejezdną. Nasze patrole donoszą, że byli cali pobliźnieni i mieli powycinane na czołach litery. Słyszeliście kiedyś o czymś podobnym?
Nie, sir, brzmi jak kolejny kult, jak anarchiści?
Być może. W każdym razie chcę, żebyście ich wytropili i zajęli się tą sprawą. Mamy już dość kłopotów. Nie potrzebujemy, żeby kolejny kult bruździł nam w ogródku.
Nie, sir, nie potrzebujemy już więcej szalonych kultów.
Zaznaczyłem ich ostatnią znaną pozycję na mapie. Odmaszerować.
Dobra robota, St. John. Prawdę mówiąc, odnosimy sukcesy głównie dzięki tobie. Bez ciebie bojówka hrabstwa Deschutes nie byłaby taka sama.
Dziękuję, a to ja odezwę się później i sprawdzę, czy dotarł. St. John, bez odbioru.
Dobrze. Trochę odwodniony i głodny. Kucharz powiedział, że prawie zeżarł wszystkie zapasy z kantyny.
Powiedz mu, żeby zostawił coś dla mnie. Bez odbioru. Pułkowniku, znalazłem tych kultystów, których zakazano.
Carlos moją pochodnią!
Jest zagubiony.
Ruchy, ruchy!
Uwolnić go!
Ognia!
Pułkowniku, znalazłem tych kultystów, których kazał mi pan namierzyć. Załatwił.
Świetnie, kapralu. W kontakcie, bez odbioru.
To już moje. Wieczyści. O, moi ulubieńcy. Co jest? Robi się dla was za gorąco na żelaznym stoku? Jakim cudem przedostaliście się przez przełęcz? No to już wszyscy. Pierdoleni wieczyści. Pułkowniku, melduję się. Ten kult WS już nie będzie nam zagrażać.
Kapralu, tak. To osobliwa sprawa. Wreszcie zapoznałem się z pełnym raportem kapitana Thompsona. Wygląda na to, że przed atakiem dość długo ich śledzili. Nazywają się Wieczny Spoczynek i czczą świrusów. Chcą stać się tacy jak oni.
Strasznie to pokręcone, sir.
Wszyscy jesteśmy żołnierzami, kapralu. Nie przeszkadza mi mocny język, ale ludzie tacy jak ci z wiecznego spoczynku już tak.
Tak jest.
Przeszkadzają mi, bo pokazują
Miguś mig. Naparzamy.
Taylor, co się dzieje?
Stary, uwierzysz, kurwa, pieprzony kapitan Cory postawił mnie na warcie.
Nie, weź, nie kracz.
Jakby coś miało się stać doktorkowi w samym środku tego gówna.
Ta, no wiem, to trudna robota, ale na bank sobie poradzisz, jasne?
Tak, tak. A z tobą jak, stary? Masz jakieś otarcie od siodła, czy co? Może doktorek cię nasmaruje?
Jak tam ucho?
Co? Nie słyszę cię? <laughs> Tak, pierdolę, stary. Nie czuję bólu, brachu. Doktorek dał mi jakieś oksy czy coś. Mocny szajs. A tak to spoko, spoko.
Okej.
A hej, widziałem wcześniej panią porucznik. Chyba chciała coś zabrać od doktorka.
Ta?
Pomyślałem, że chciałbyś wiedzieć.
Dobra, no dzięki. Do zobaczenia, Taylor.
Spoko.
Estarás bien. Będzie dobrze. Tylko bójki w barach sobie odpuść.
Nie mogę nic obiecać.
<laughs> Tyś, kurwa, śmieszek nasz.
Wiesz, me parece... Tak sobie myślałem, już dawno nie byłem w syfie. Robię się miękki. Estoy blandando.
<laughs> Jaja sobie robi. A, to mówisz serio? Naprawdę chcesz ze mną pojechać?
Sam trochę jeździłem, zanim świat się zawalił, wiesz?
O, spoko, no to ruszajmy.
Kapralu. Doktorze. Wybieracie się gdzieś?
Pułkowniku, dawno nie robiłem żadnego kursu i chciałem się wybrać z kapralem St. Johnem.
Nie, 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 nie. Zapomnijcie o tym.
Pułkowniku, no entiendo.
Nie wiem, co bym zrobił bez ciebie. Zrozum, gdyby coś ci się stało, nikt cię nie zastąpi.
To jakiś...
Ser, będę go pilnować. Może pan...
Odmaszerować, kapralu!
Matt, przecież byłem już w syfie.
Ja cię rozumiem. Ale mówiłem, gdyby tylko coś ci się stało, to nie wiem, co by było. Nie wiem, co bym zrobił bez ciebie.
O kurwa. To nieźle. Mhm. Znowu jakieś zadanie odblokowaliśmy, tylko ja nie mam pojęcia gdzie niby. Mhm. A tutaj, ale nie ma nawet tej mapki. Tego Taylor. To utrzymało mnie przy życiu. A co dokładnie?
To koniec, dalej już nie dam rady iść.
Mogę jakoś pomóc?
Nie możesz, no chyba że masz pod ręką syntezator DNA.
Nie, ale obok Fort Klamath jest sklep z częściami, mogę zajrzeć.
Dick, nie znajdziesz tego, co potrzebuje. <laughs> Nigdy się nie nauczy.
Ale ja naprawdę wiem, gdzie można to znaleźć.
Serio?
No, twoja placówka, Cloverdale.
Okej, dobra, super. Teraz trzeba tylko znaleźć drogę przez te całe góry.
Masz rację, to byłoby niemożliwe.
Boże, ty znasz jakąś drogę, prawda? Dobrze, zabierz mnie tam.
To rozkaz, pani porucznik?
Tak. Nie, ja tylko, znaczy, nie, to nie jest żaden
No pewnie.
To jak w końcu?
rozkaz. Sama nie wiem, to zabierzesz mnie tam czy nie?
Ciepłe ciuchy, lekki bagaż.
Hej, Dick.
O mój Boże, jeśli jeszcze raz mi podziękujesz, to...
No to takie podziękowania to ja mogę dostawać, mordo. Go Tiger.
Daj znać, to ruszymy.
Wybieracie się gdzieś?
Pułkowniku, kapitanie? Tak, jedziemy poszukać sprzętu, którego bardzo potrzebuję.
Jasne.
Jak tam postępy w pracy?
Super. Dzięki Diko pomocy kaprala St. Johna byłam w stanie poczynić pewne postępy. Dziękuję za przydzielenie go do mojego projektu.
Porucznik Weaver też zrobił postępy. Zacznie testować swoją broń chemiczną jeszcze przed końcem tygodnia.
Słyszałam. Moja będzie gotowa niedługo.
Wiecie, że jesteście cenniejsi niż jakikolwiek sprzęt. Sprzęt można wymienić, was nie.
Byłam już wcześniej w syfie.
Ojko, majko.
Wiesz, że umiem o siebie zadbać.
To wszystko. Kapralu? Chcę teraz zobaczyć sprzęt Weavera, sprawdzić, jak sobie radzi. Chcę się rozeznać w sytuacji i zobaczyć, czy mają się tu kontrolę.
Keep out explosives.
A tak w ogóle to o co tu chodzi?
Co?
Wszystkie te tak, ser i nie ser, to salutowanie, rangi i mundury to takie trochę dość bezcelowe, wiesz?
Przecież byłeś w armii, powinieneś rozumieć.
Nie porównuj tego.
Czyli?
No bo na świecie było pełno ludzi, nie wiem, znaczy wtedy wojsko miało jeszcze jakiś sens.
Myślę, że teraz ma to więcej sensu.
Czemu?
Bo wszędzie kurwa panuje chaos. Potrzebujemy porządku i dyscypliny, albo nikt nie przeżyje.
Byłem w kilku obozach, które radzą sobie, mimo że żaden pułkownik nie siedzi im na głowie.
A wiesz, co jest zabawne? Znaczy, że te mundury i rangi są niby bez sensu?
Nie, co?
Bo wiesz, w waszym klubie mieliście przecież stopnie czy coś, jak kapitan Szos i prezydent. Nosiliście odznaki, naszywki, tatuaże jak mundury. A kiedy wszyscy jechaliście razem, wyglądaliście jak armia. No, może nie do końca. Motory i brody nie pasowały.
Kiedy tak o tym mówisz, to chyba... Tam jest taka stara droga przez las, biegnie wokół zachodniej ściany góry Tilsena.
Sim.
Okej!
A tak w ogóle to o co tu chodzi?
Co?
Wszystkie te tak, ser i nie ser, to salutowanie, rangi i mundury to takie trochę dość bezcelowe, wiesz?
Przecież byłeś w armii, powinieneś rozumieć.
Nie porównuj tego.
Czyli?
No bo na świecie było pełno ludzi, nie wiem, znaczy wtedy wojsko miało jeszcze jakiś sens.
Myślę, że teraz ma to więcej sensu.
Czemu?
Bo wszędzie kurwa panuje chaos. Potrzebujemy porządku i dyscypliny, albo nikt nie przeżyje.
Byłem w kilku obozach, które radzą sobie, mimo że żaden pułkownik nie siedzi im na głowie.
A wiesz, co jest zabawne? Znaczy, że te mundury i rangi są niby bez sensu?
Nie, co?
Bo wiesz, w waszym klubie mieliście przecież stopnie czy coś, jak kapitan Szos i prezydent. Nosiliście odznaki, naszywki, tatuaże jak mundury. A kiedy wszyscy jechaliście razem, wyglądaliście jak armia. No, może nie do końca. Motory i brody nie pasowały.
Kiedy tak o tym mówisz, to chyba rozumiem.
Wiesz, w sumie byłam zaskoczona, że nie miałeś na sobie katany, kiedy przyjechałeś do obozu. Nie sądziłam, że kiedykolwiek ją zdejmiesz. Nawet teraz.
A? Naprawdę? To muszę spytać pułkownika, czy pozwoli mi zmienić mundur.
Właśnie o tym mówię! A to tu było, kiedy przejeżdżałeś wcześniej?
Było, ale stacjonujący żołnierze mieli jakby to niedźwiedzi problem.
Niedźwiedzi problem?
Hej! Hej! Wyłącz to! Będziesz musiał zawrócić, kolego. Nie możemy nikomu pozwolić na...
Nie możecie pozwolić na co, kapralu?
O, przepraszam, nie wiedziałem, że to pani. To rozkaz pułkownika. Kazał nam mieć oko na to, czy nikt nie chciałby prysnąć.
Oskarżacie mnie o próbę dezercji?
Nie, przepani.
No to złaźcie mi z drogi. Kapralu, co wy tam jeszcze robicie? Zejdźcie mi z drogi do diabła!
Tak, przepani, przepraszam.
Jezu.
Będę musiał to zgłosić!
Ta, proszę bardzo.
Brzmiał dość poważnie.
Co masz na myśli?
Powiedział, że złoży na ciebie raport. Znaczy...
Pułkownik powie mu, żeby pilnował swoich zasranych spraw i nigdy nie podważał słów oficera.
Coś w tym jest, coś w tym jest.
O mój Boże!
Co się stało?
Nic, tylko... Spójrz, widok stąd jest niesamowity.
No może. Chyba tak. Ja już nie widzę takich rzeczy. Nie zwracam na to uwagi.
Jak to możliwe? To zapiera dech w piersiach.
Jasne. Kolejny świt. Wdzięczny świat budzi się do życia.
Ej, gdybyś całymi dniami gapił się w mikroskop, na pewno byś to bardziej docenił.
Ale ja doceniam bardzo. To, że jestem tu o poranku, jest o wiele lepsze niż alternatywa.
Będę z tobą szczera. Były takie dni, kiedy nie wierzyłam już, że... No wiesz, że zobaczę jeszcze kolejny poranek.
No, znam to uczucie.
I jak sobie z tym radziłeś? Znaczy, wtedy.
A sam nie wiem. Po prostu chyba jestem zbyt uparty, żeby się poddawać.
Nie wierzę ci!
Ale poddałem się, Sara. Naprawdę. A wtedy, no wiesz, łapa Boozera się zjebała i musiałem... Znaczy, nie miałem zamiaru dać mu umrzeć, więc oglądanie go to jak zmaga się z każdym dniem, kiedy nie ma żadnego powodu, żadnego, kurwa, powodu. Chyba nie chciałem go wtedy zawieść, bo sam nie chciałbym skończyć w ten sposób. A wtedy dowiedziałem się, że ty wciąż żyjesz i to wtedy właśnie poczułem, Wtedy poczułem, że chcę ze sobą skończyć.
<laughs> Haha, jasne.
Nie, serio, tylko wtedy przypomniałem sobie, że ciągle masz mój pierścień mongrelsów i to utrzymało mnie przy życiu. Pomyślałem, że znajdę cię i go odzyskam, ale wiesz, jak się to skończyło.
Kiepsko.
Dokładnie.
Ale będzie lepiej, wiesz o tym, prawda?
<laughs> Jasne.
Jasne! Możemy to wygrać, Deacon, możemy!
Próbujesz przekonać mnie czy siebie?
Chyba się już zbliżamy, nie?
Tak, dojeżdżamy do tunelu Tilsena.
No ciekawe.
Będę potrzebował twojej pomocy, żeby to ruszyć.
O mój Boże, co to w ogóle jest?
To jest pieczęć. Taki znak ostrzegawczy od wieczystych.
Co to jest wieczysty?
Wieczyści. Wieczny spoczynek to taki kult. Okaleczali się, czcili świrusów i chcieli być tacy jak oni. No i wiesz, co się działo, kiedy ktoś nie chciał być taki jak oni.
Co zrobimy, jeśli się na nich natkniemy?
Nie natkniemy się. To pomożesz mi z tym, czy nie?
Tak, jasne.
No i A. A, bo muszę czekać. Wrum, wrum.
Dobra, zaczekaj. Będzie się ciężko przecisnąć.
Jezu, nic dziwnego, że wszyscy porzucili auta.
To jeszcze nic. Jest taki tunel przy drodze Old Belknap, którym ja i Boozer ciągle jeździliśmy. Korek przed punktem kontrolnym Niro miał chyba z kilometr, kiedy wszystko trafił szlak.
Coś okropnego!
Widziałem gorsze rzeczy, ale tak.
W lewo.
To mi wygląda znajomo.
No tak, to właśnie tędy.
Zgłaszam się.
Co jest, kapitanie?
Wracaj do kwatery głównej. Natychmiast. Spotkamy się w lazarecie.
W lazarecie? Co się stało?
Miał miejsce wypadek.
No to ruszam. Co się do cholery dzieje? Porucznik Whitaker? Jesteś tam? Cholera, Sara, zgłoś się! Sara!
Gdzie jest lazaret?
Ja pierdolę.
Potem do Boozera trzeba zadzwonić.
Kilka miesięcy temu byliśmy w syfie. Widzieliśmy grupę.
Idź, idź.
O kurde, co tu się odpierdzieliło?
Hej, co się dzieje? Kapitanie?
Zabito doktora Jimeneza.
Co?
A ten sukinsyn poszerzył mu uśmiech nożem.
Jezu Chryste! Gdzie Taylor? Czy Taylor coś widział?
Narkotyki zniknęły z obozu.
Taylor.
To moja wina.
Taylor go zapierdzielił.
Ja przydzieliłem go do lazaretu.
Nie, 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 nie o to mi chodzi. Mówię tylko, że Taylor to ćpun.
Wiedziałeś? Nieważne. Już nie.
O, to moja wina, tak trochę tak. O lipka. Gdzie jest ta misja? Nie ma kurde misji. Tu będzie jakaś gadka szmatka pułkownika. Kolejna obstawiam.
Kiedy słońce zachodzi nad wyspą, zachodzi także nad życiem wielkiego człowieka. Kapitan Arturo Jimenez, nazywany przez wielu z was doktorkiem, nie żyje. Zginął u zarania naszego wspaniałego zwycięstwa. Kapitana Jimeneza zabito, zamordowano, wydarto mu życie, a jego krew wciąż pokrywa namiot, w którym ciężko pracował, całymi godzinami opiekując się chorymi, rannymi, okaleczonymi.
Ogromną tragedią nie jest jednak to, że dobry człowiek niepotrzebnie stracił życie. Choć ogromnie nad tym ubolewam. Ogromną tragedią jest to, że nie da się go zastąpić. Doktor Jimenez był jedynym wykwalifikowanym lekarzem w naszych szeregach, a być może na całym świecie. Spadły mi klapki z oczu. Widzę teraz, jak wielki błąd popełniliśmy. Wypełniliśmy arkę książkami, nasionami i dyskami. Mamy mnóstwo czasopism i podręczników medycznych. Ale kto nauczy nas z nich korzystać?
Kurde, no ma rację, nie?
Czasopisma można zastąpić.
Bo lekarz powinien jednak dzielić się
Książki i encyklopedie też. Doktor Jimenez, nasz jedyny lekarz, był niezastąpiony.
wiedzą z innymi. Żeby było minimum kilka osób, które by wiedziały to samo, żeby w razie jakiejś tragedii ktoś inny mógł to zrobić.
Pozwólcie, że pójdę opłakiwać go na osobności. Rozejść się.
Ajajaj. Się podobał, załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.